Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać na temat wynajmu krótkoterminowego, czyli rynku tego, co się dzieje aktualnie w związku z koronawirusem i z całą tą sytuacją, z pandemią na rynku wynajmu krótkoterminowego. Otóż, jak pewnie większość z Was wie, w czasie pandemii rynek wynajmu krótkoterminowego całkowicie zamarł. Może najpierw wytłumaczę, co to jest wynajem krótkoterminowy. Wynajem krótkoterminowy to jest wynajmowanie mieszkań, pokoi na krótki okres, na kilka dni bądź maksymalnie tydzień, dwa. To są przeważnie przyjezdne osoby, które przyjeżdżają obejrzeć jakieś miasto, pozwiedzać. Na tym polega najem krótkoterminowy, tak? Czy wyjeżdżając, nie wiem, do Rzymu, do Paryża na kilka dni wynajmujecie jakieś pokoje, czy całe mieszkanie, no to wtedy to jest najem krótkoterminowy. Najem krótkoterminowy jest również u nas w górach, nad morzem i na tym polega najem krótkoterminowy. W związku jak się zaczęła pandemia, najem krótkoterminowy w związku z zamknięciem przede wszystkim granic, najem krótkoterminowy przestał istnieć. Praktycznie nie było go, ponieważ nie było turystów przyjeżdżających, granice były pozamykane, nie było najmu krótkoterminowego. Myślę, że na całym świecie się to wszystko wstrzymało, tak? W tych krajach, w których oczywiście były pozamykane granice i był zakaz poruszania się. Natomiast u nas wyglądało to tak, że po prostu przestali przyjeżdżać mieszkańcy Ukrainy, mieszkańcy innych krajów, Niemcy, Włosi, Hiszpania, po prostu wszyscy przestali przyjeżdżać w związku z zamknięciem granic. Więc rynek najmu krótkoterminowego znikł prawie całkowicie. Bardzo inwestorzy bardzo odczuli to bardzo mocno, ponieważ ten rynek nie istniał, tak? Nie zarabiali, nie mieli pieniędzy. I dużo osób, dużo nas agentów zastanawiało się, jak będzie to wyglądało w przyszłości i powiem Wam, właśnie dlatego nagrywam też ten film, bo chciałam Wam powiedzieć, jak to w tej chwili wygląda. Tak naprawdę jeszcze do zeszłego tygodnia wyglądało to tak, że bardzo mało inwestorów poszukiwało nowych inwestycji, nowych miejsc na wynajem krótkoterminowy, czy to na pokoje, czy do całych mieszkań. Natomiast w związku z tą sytuacją i myślę, że większość osób czekało do rozpoczęcia się roku szkolnego, tak naprawdę jak to się wszystko będzie działo. No minęło już parę dni od rozpoczęcia roku szkolnego i powiem Wam, że widzę powoli, powoli zmianę. Rynek najmu krótkoterminowego powoli, powoli się tak odbija. Polega to na tym i dlaczego to wiem, <laughs> ponieważ zgłaszają się do mnie inwestorzy i prezentowałam już dwa mieszkania inwestorom. Dwa mieszkania, dużo, niedużo, ale po prostu jest coraz więcej zapytań i w związku z tym, że nie prezentowało się w ogóle mieszkań dla inwestorów, to ktoś może powiedzieć, że dwa to mało. Ja powiem, że z mojego doświadczenia, że dwa to jest w tej chwili dużo. Dwa mieszkania, więc i to było dwóch inwestorów, dwa mieszkania, więc myślę, że powoli, powoli oni też przestają się bać, chcą odrobić straty, które ponieśli, a wiemy, że to są duże straty.
Więc zaczynają oglądać. Więc właśnie chciałam Wam powiedzieć o tym, że rynek najmu krótkoterminowego i inwestorzy powoli zaczynają się rozglądać. Właśnie jeden z inwestorów kupił mieszkanie, drugi się zastanawia. Mieszkanie, które prezentowałam wczoraj na ulicy Piotrkowskiej. I powoli, powoli to idzie, powoli się odbija, więc jest to bardzo dobry, bardzo dobry prognostyk przed tym, że przestajemy się bać tej pandemii, przestajemy się bać tych skutków tego wszystkiego. Nie myślimy o tym, co będzie, chociaż nadal oczywiście nie wiemy, jak ktoś się mnie pyta, jak będzie wyglądał dalej rynek, no to ja nie umiem tego powiedzieć, tak? Ja mogę tylko przewidywać, co będzie, tak? No ja przewiduję, że ceny będą trochę spadały nadal albo będą na podobnym poziomie, no że nie pójdą w górę. Ale to tak jak Wam cały czas podkreślam, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. I fajnie jest, że rynek najmu krótkoterminowego powoli się też odbija, no bo te osoby też dużo ucierpiały, tak jak większość osób w ciągu pandemii z różnych branż. Ale rynek najmu krótkoterminowego zaczyna wracać do życia w cudzysłowie. Więc jeżeli jesteście inwestorami i zastanawiacie się, albo chcielibyście zostać inwestorami w najmu na rynku krótkoterminowym, to myślę, że jest teraz dobry moment na zaczęcie rozglądania się nad mieszkaniem, ponieważ na rynku nieruchomości pojawia się coraz więcej nieruchomości i tak jak Wam mówiłam w którymś z poprzednich filmów, jest rynek teraz kupującego i to osoby sobie chodzą, oglądają, decydują się, zastanawiają się. To nie jest tak, jak było wcześniej, że wchodziło się do mieszkania i trzeba było kupować raz, dwa, trzy, bo ktoś może podebrać, tak? W cudzysłowie, może pierwszy kupić. Nadal tak jest, bo wiem, że są takie przypadki, że po prostu ktoś nie zdąży kupić i ktoś inny mu podbierze mieszkanie. Oczywiście to się zdarzało i to się będzie zdarzało. Natomiast w tej chwili coraz więcej osób, zakup nieruchomości jest to bardzo przemyślana decyzja, nie jest to podejmowana decyzja na hura, na szybko, tylko każdy z takich inwestorów, chociaż inwestorzy w większości tak robili, ale czasami też im się zdarzało kupować szybko, szybko, bo była naprawdę fajna oferta. Natomiast biorą, analizują, zastanawiają się, wszystko przeliczają, czy się opłaca. Więc no musi się każdemu opłacać, żeby robić interes. Ale jeżeli się zastanawiacie, czy wejść w rynek najmu krótkoterminowego, możecie powoli się rozglądać. Myślę, takie jest moje zdanie, że nie będzie już drugiej fali, bo nasz rynek tego nie utrzyma, ani sobie po prostu władza nie pozwoli, mam taką nadzieję, na coś takiego, żeby zrobić drugi lockdown, żeby nas zablokować całkowicie i tak dalej, więc myślę, że to wszystko się będzie powoli odbijać. Zakaz lotów myślę, że będzie powoli redukowany, zredukowali już liczbę dni kwarantanny, więc loty też powinni normalnie przywrócić, że można normalnie przylecieć z kraju.
Trzeba podejść do tego wszystkiego, przede wszystkim pamiętajcie, podchodźcie do tego wszystkiego na chłodno, spokojnie, z czystą głową. Sami zastanówcie się dwa razy, czy chcecie zainwestować, czy nie chcecie zainwestować, czy chcecie poczekać, zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Pamiętajcie, możecie chodzić, rozglądać się, zastanawiać się, analizować. Jeżeli Wam naprawdę fajna okazja się pojawi na rynku, to doradzam, nie czekajcie, tylko z niej skorzystajcie, tak? Chyba że bardzo się boicie tego, co się będzie działo, no to po prostu obserwujcie tą ofertę, no i tyle. Tylko że musicie się liczyć z tym, że Wam ktoś może pierwszy ją z niej skorzystać, bo jeżeli będzie naprawdę fajna, to na pewno się ktoś inny trafi, inny kupujący zainteresowany. Ale podsumowując, rynek najmu krótkoterminowego, bynajmniej w Łodzi, nie wiem jak w innych miastach, bynajmniej w Łodzi zaczyna odżywać, zaczyna powoli to wszystko wracać do normy. Zaczynają też przyjeżdżać ludzie z innych miast, innych krajów, pojawili się już wakacje, więc to powoli wszystko się odbija. I mam nadzieję, że wrócimy, no nie wiem czy całkowicie do normalności, ale że będzie dobrze, będzie normalnie i miejmy nadzieję, że będzie tak, jak było wcześniej. I pamiętajcie się, nie chcecie inwestować w nieruchomości, to jest bardzo dobry interes, lepszy niż trzymanie, zdecydowanie, zdecydowanie lepszy niż trzymanie pieniędzy w skarpecie czy w banku. Pamiętajcie, inwestując w nieruchomości, czy to jest mieszkanie inwestycyjne, czy na wynajem krótkoterminowy, czy na wynajem na pokoje, całe mieszkanie, jak Wam wygodniej, czy to jest inwestycja w nieruchomość gruntową, tak, czyli w działki. To jest zawsze ulokowanie pieniędzy, które macie na lata, tak, i to będzie Wam procentowało. Sami zobaczcie, jaka była sytuacja z działkami. Działki w związku z koronawirusem wystrzeliły w górę i po prostu wszyscy kupowali działki praktycznie od ręki, tak? Więc tak naprawdę, zobaczcie, jakbyście zainwestowali w taką działkę, to ile moglibyście zarobić w takim koronawirusie? A tak naprawdę nie wiemy, czy nie będzie kolejnego koronawirusa, kolejnego wirusa, czegokolwiek znowu nie wymyślą, nie wiem, za rok, dwa, trzy, tak? Więc jeżeli chcecie zainwestować pieniądze, zastanawiacie się, czy w najem krótkoterminowy, to możecie powoli się tym interesować, możecie zacząć szukać, możecie już, myślę, że kupować, tylko pamiętajcie, przeanalizujcie bardzo dokładnie koszty, zyski, przychody, wszystko bardzo dokładnie sobie przeanalizujcie. Możecie, mówię, już rusza rynek, powoli się odbija, więc jest pozytyw. A jeżeli zastanawiacie się, w co zainwestować pieniądze, polecam nieruchomości. To jest zawsze dobry interes, zawsze ludzie będą sprzedawali i zawsze ludzie będą kupowali nieruchomości. Więc macie bardzo dobrze ulokowane pieniądze.
To Wam polecam, doradzam. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to pytajcie się, bardzo chętnie na nie odpowiem. Dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki i za kolejne subskrypcje. Jest mi bardzo miło. Zapraszam do kolejnych filmów, będę Wam nagrywać cyklicznie i często będę nagrywać też takie filmy w reakcji na to, co się dzieje na rynku, bo myślę, że to będzie dla Was interesujące, co się dzieje na rynku w danym momencie tak naprawdę, tak? Tak jak teraz jest sytuacja z ostatnich dni, tak naprawdę po rozpoczęciu roku szkolnego się to wszystko tak naprawdę od września, od końcówki sierpnia to wszystko się dzieje, co Wam teraz mówię. Więc myślę, że takie smaczki w cudzysłowie, takie informacje mogą być dla Was ciekawe, cenne, a dla kogoś, kto się zastanawia, tym bardziej, bardziej cenne, tak? Więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to zapraszam, piszcie i widzimy się i słyszymy w kolejnym odcinku. Cześć!